Przeszła Straż Graniczna ogromne zmiany, pełną profesjonalizację, daleko idące zmiany w zakresie wyposażenia w najnowocześniejszy sprzęt służący do kontroli granicy, ale sprzęt, który w znacznej mierze, tak samo jak i ludzie, mogą być przydatni do reagowania przez państwo polskie na różnego typu kryzysy, w tym także kryzys podobny, jaki miał miejsce na granicy rosyjsko-ukraińskiej, gdzie się pojawiały zielone ludziki i różne tego rodzaju zjawiska, na które trzeba znaleźć wcześniej odpowiedź, zanim staną się faktem. Dzisiaj, po wcześniejszych naradach także Rady Bezpieczeństwa Narodowego, są uruchamiane prace zarówno nad tym, jak wzmocnić potencjał ochrony polskiej granicy, wzmacniając poprzez siły zbrojne Straż Graniczną w wypadku kryzysu, ale i trwają prace nad tym, jak potencjał Straży Granicznej wykorzystać na rzecz obrony w sytuacji kryzysu wojennego.
Podczas wymiany ognia zostaje ranny
Oczywiście każdy jakby ma swój zakres, nie? Ćwiczeń.
9. Pułk Polskiej Żandarmerii oraz oddział żandarmerii.